Konkurencja rozpoczęta.
No, ustaw sobie lusterko, bo to specjalnie zrobili.
Brawo, sprytnie.
Widzisz tył?
Tył czego? Wszystko jedno.
Odbijaj! Nie w tą stronę, stój! Zatrzymaj samochód.
Jednak kolega lepiej odbija.
Do przodu jedź.
Panie Jasiu, lepiej kolega to zrobił. A to pan musi przecież.
Dobra. Dawaj tak, do tyłu, pomału.
Urwiecie tę kierownicę, chłopaki.
Prosto, no pomału i prosto, jedź prosto. O tak, i patrzcie w lusterko, nie w te lusterko, w tam, gdzie? Prosto teraz, prosto trzymaj, trzymaj prosto, pomaleńku, bez nerwów. Źle. Tak. Prosto trzymaj, prosto, tak. Dobra. Pomału, pomału.
Wespół, zespół, proszę państwa, i już są na wirażu.
Dawaj, no jedź do tyłu. Za mocno. Żeby ci nie zgasł, gazu dodawaj. Gazu dodaj teraz, cholera, bo ci zgaśnie.
Nie, no idealnie.
No może nie róbmy ideałów z takiego przyjazdu.
No.
Dobra, stop. Koniec.
Brawo, panie Jasiu. I brawo dla pilota.
Na piątkę. Wysiadamy?
Nie było trudno. Trochę Bogdan pomógł i było dobrze. Tak mi się wydaje.
Zero stresu.
Spokojnie, Olka dobrze pojedzie.
A jak sobie poradzi młodzież? No proszę, mówią, że tak gna do przodu nowe społeczeństwo, a oni powolutku, powolutku. Ale to nie jest slalom, halo.
Wbijaj w prawo, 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 prawo.
To trzeba równo, środkiem. Środek to jest to między.
Teraz
No, wbijaj w prawo. Nie za mocno.
Patrzy przez tylnią szybę.
Pani Pawłowska, zaraz zobaczymy, jak to jest Aleksandra Pawłowska.
Obserwuje drogę.
Nie za mocno. Wyprostuj trochę. Wyprostuj trochę. I teraz mocno w prawo. Kręć, kręć, kręć.
No, no, śmiało.
Powoli.
Tył już prawie jest na mecie, jeszcze dorzućcie przód i koniec konkurencji.
Prosto. To jest nie dobry pomysł.
Wystarczy, wystarczy benzyny.
Powrót.
Już.
No.
Trochę się tam pogubiłam na początku, ale później było już okej.
O, od razu wiadomo, że jadą do tyłu. Mało jadą, pędzą. No ale tak trzeba nosić okulary, jak się jeździ do tyłu właśnie. Jedna ręka na koledze, druga na kierownicy i po konkurencji.
Manewr jako manewr wykonany prawidłowo. Trzeba przyznać.
No nie, no niewątpliwie.
Szybko.
Tak. Ale ma cechy niebezpiecznego, tak, Agresywnego kierowcy.
Ma takiego agresywnego. Widać.
Gdzie, no, poproszę na tą buzię łagodną spojrzeć.
Trudna konkurencja?
Teoretycznie prosta.
Faktycznie, to nie ma nic trudnego.
A praktycznie?
Praktycznie no, przyjechałem. Z górki nie spadłem. Nie. Konkurencja nudna. Bardzo banalna wręcz. Jeśli następne takie konkurencje będą, no, będzie przykro w tym programie.
Jazda tyłem. To ja nawet się sam obawiam. Puść. Powoli.
I to jest taka, proszę Państwa, konkurencja na rozgrzewkę. Może ona nie jest taka widowiskowa bardzo, ale sprawdzamy podstawowe umiejętności. Jazda tyłem do tyłu.
Hamuj!
Hamuj? Czym?
Kto tu kieruje? Zaraz.
No nie tylko hamuje, ale jedzie.
Jeszcze nie? Jeszcze? Teraz powoli kręć. Powoli. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Kręć, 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 kręć. I jedziemy, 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 jedziemy. Więcej gazu. Więcej gazu. Więcej gazu, więcej gazu, dobra.
Aha, gazu.
Ładnie.
I znamy już ten obraz.
Czemu on tak pisze?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Stop.
Koniec konkurencji. No, co powiedzą?
Zadanie wykonane.
Aha, zadanie wykonane, prezesie.
Wydaje mi się, że poszło dobrze.
Moim zdaniem rewelacyjnie. Jestem bardzo zadowolony.
Duża niewiadoma, przełamanie pewnych barier, poznanie samochodu, to właśnie wszystko z tym się wiąże, że jest zdenerwowanie troszeczkę.
No, żeby tak pani Ola zdecydowanie pojechała, jak zamknęła drzwi, to byłoby dobrze.
Patrzeć, a nie A ja nie umiem w lusterko.
Pani, no to właśnie w lusterko. A to dobrze.
O, pani Olu, pani nie umie w lusterku?
Ale muszę
To jak pojedziemy?
Gdzie? No wstecznym jedziemy.
Na żyrafę.
Aha. Wstecznym się wrzuca tutaj.
Pasy.
Dobrze, nie szkodzi. Jedziemy.
No, może nie jedziemy, ale suniemy sobie.
Okej.
Dobrze, dobrze. Trochę bardziej w drugą stronę. Nie, nie, stop. Oj.
Zaraz będzie w pachołek.
Za szybko. Oj.
Super, stój, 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 stój.
Tak nie wolno.
Ćwiczymy. 1.
Jezus Maria, to już teraz.
Czekaj, do przodu. Do przodu, jedynka.
Tak to jeszcze.
Przecież tam kierowała ta.
Nie, nie, nie. Tak? Nie, nie kierowała?
Kierowała, przecież widziałem, jak kręciła.
Jest, okej, stop. Stop, stop, Nie, stop.
Samo się kręciło. To jest wspomaganie.
Dobrze, jedynka. Trochę więcej gazu. Dobra, dobra, prostujemy. Spokojnie, spokojnie.
Wyczuwam tego
Stój, stój, dobra, stój.
Pani Ola nie wyczuwa samochodu. I stąd taka niepewność początkowa.
Jeszcze. Prostujemy. Prostujemy, gaz, gaz, gaz.
Ale też nie wyczuła słupka.
Nie, dobra, dobra, jedziemy. Powolutku, powolutku.
No, no, no.
Okej, git.
Końcówka całkiem niezła.
Dobrze, dobrze, dobrze. A. Jeszcze trochę. Oj! Stop.
Stało się. Szkoda mi tylko tych pachołków.
Mnie też. <laughs> Ale myślę, że następnym razem będzie lepiej. To była taka próba współpracy <laughs> wstępnej.
Zakończona pomyślnie.
Jazda samochodem wymaga jednocześnie bardzo dobrej koordynacji wzrokowo-ruchowej. I tutaj uczestnikom naszego zadania tej koordynacji wzrokowo-ruchowej zabrakło. Po to, żeby sprawnie prowadzić samochód, kierować nim jadąc do tyłu, musimy sprawnie operować pedałami, sprawnie operować kierownicą, dobrze postrzegać to, co nas otacza. No i niestety tu okazało się, że większość uczestników tę funkcję ma rozwiniętą na bardzo niskim, słabym poziomie.